Halo, halo, cześć, siemano, oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym odcinku 29, oczywiście zagrajmy w Terraria, oczywiście 1.4. Uj, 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 uj. I w dzisiejszym odcinku próbujemy ponownie oczywiście pokonać Moonlorda, niestety, a czy stety, nieco inną taktyką. Ale oczywiście zanim do tego przejdziemy, to ja muszę, widzowie, jeszcze przejść szybciutko na tamtą arenkę moją, ponieważ tutaj mam statuetkę serca, a ta statuetka serca <clears throat> będzie mi niezmiernie potrzebna. No właśnie. Ta statuetka mi jest potrzebna, więc ja ją sobie po prostu stąd biorę. Dobra. I to te serca damy sobie, myślę, tutaj sobie położymy, tu sobie damy przełącznik, coś takiego. I jeszcze potrzebuję iść do mechaniczki po to i po parę dosłownie kabelków. To jest timer jaki? 1, 1, 1, dwusekundowy. A ja bym potrzebował jakiś szybszy ten timer, widzowie. Czyli na przykład jednosekundowy. Zobaczmy to. I nie respi się, patrzcie. O, respi się, patrzcie, dobra. To w takim razie lecimy szybko do, oczywiście, tylko muszę sobie posłuchać. Lecimy sobie, widzowie, oczywiście na dżunglę. Pokonać ostatni filar i będziemy, uwaga, walczyć z naszym Moonlordem, którego będę chciał za wszelką cenę oczywiście pokonać, bo <clears throat> ponieważ już mnie ten stwór, ten boss drażni. Chciałbym go w końcu pokonać i jestem tego świadomy, że jest on ciężki, ale już jestem coraz tego bliżej, ponieważ zostało mu ostatnio 90 tysięcy HP. A 90 tysięcy HP Playronem jesteśmy w stanie rozwalić go w parę minut, w parę sekund, ponieważ bijemy 3000 damage'a na sekundę. Także lecymy, lecymy. Ten filar jest tylko do dobicia.
Więc naprawdę zostało nam niewiele. Niewiele musimy zrobić, żeby, wiecie, żeby to wszystko zrobić. O nie! On się zresetował po wyłączeniu gry? Co ty gadasz? O kurde, tego to żebym się nie spodziewał. Okej, czyli ten wąż nas nie atakuje chyba... No, ten wąż nas atakuje chyba dopiero wtedy, chwili, kiedy będziemy w powietrzu. Okej. Czyli w sumie już wiem mniej więcej, jak z nimi wszystkimi tutaj walczyć. Dobra. No i ten Solar Eruption całkiem dobrą bronią jest. Jest całkiem dobrym mieczem, jest całkiem bardzo dobrym mieczem. I tu was uprzedzę, ponieważ to nie jest miecz, tylko flail. <clears throat> No, Terra Blade'ik jest jako materiał. Na szczęście już, ale niestety Zenifa nam się nie uda zrobić, raczej go chyba nawet nie będę go próbował zrobić z tego względu, że no, zbierzemy sobie te sole, dlaczego by nie. A, zebrałem golda szybciej. No ale ten fly jest potężny, no, on bije prawie 200 damage'a, a to bije prawie 300, 250, więc musimy skończyć, widzowie, tego Moonlorda w końcu i skończyć tą serię.
Okej. Jeszcze tylko 50 widzowie i będziemy mieli wszystko. Okej. Okay. W ogóle smoka sobie przyzwę. Bo ten smok zawsze coś pomoże, zawsze tych mobów ubije, a Terra Blade się w ogóle nie przebija. O, patrzcie, jak tam nawala nasz ten. I jeszcze pięknie, jeszcze 18 i będziemy mogli się starać iść bić kolejny raz Moonlorda. Mam nadzieję, że tym razem się uda.
Okej, dobra, zginęliśmy, ale będzie Moonlord zaraz. Mam nadzieję, że nie zginę. <clears throat> Znaczy, mam nadzieję, że się zrespi, konkretniej mówiąc. Okej. Okej, dobra. Zażywamy sobie oczywiście te wszystkie rzeczy od razu. Okej. I zaraz będziemy ready, widzowie. Ojejku, stresuję się bardzo. Uwaga, muzyka ucichła, więc zaraz się pojawi. Patrzcie, jak ja przez wszystko obrywam, widzowie. No. Ja nie umiem grać, bawić w takiej arence walczyć, nie potrafię. Spróbujemy chyba go ubić, wiecie co? Spróbujemy go chyba pokonać po prostu latając. Nie wiem, czy to ma jakiekolwiek prawo bytu, no ale no, musimy spróbować, nie? <clears throat> Nie mamy wyjścia. Dobra, ale spróbujemy go ubić jeszcze raz. Oczywiście tą metodą cały czas. Dobra.
Jeszcze 7 sekund mam potki jeszcze, widzowie. Dobra, go. 40 tysięcy HP, widzowie.
Nie. 40 tysięcy. Kurwa. So close. Holy motherfucker. Widzowie, 40 tysięcy HP. Holy motherfucker, no. No, tak blisko, ja już nie mam potek żadnych. W sensie możemy zrobić tą samą próbę jeszcze raz, nie? Bo możemy. Ale kurde, 40 tysięcy HP. Ajajaj. 40 tysięcy, widzowie. Nie do pomyślenia, słuchajcie. Ewentualnie z Fleirona możemy, wiecie. A jeszcze piraci, no to nieźle. Ojejku, jejku, jejku. Aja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 j. Ojojoj. Dobra, to robimy cięcie, ja się rozprawię z armią goblińską i zaraz wracamy, robimy kolejne próbę, także cięcie. Dobra, jestem, widzowie, po cięciu i spróbujemy polecieć dalej. Spróbujemy w końcu go pokonać, bo ja wiem, że to jest możliwe. Także lecimy. Let's go. Szybko, pyk to. Dobra, uleczyłem się. Ty, Nurska, ty nigdzie nie idź. Kurde, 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 kurde. Tego nie pokonam nigdy, widzowie. Ewentualnie spróbujmy w powietrzu to zrobić. Słuchajcie, spróbujmy to zrobić w powietrzu. Ostateczna próba. Dobra, próbujemy.
Dobra, let's go. Oddalony jestem, dobra. Nie, wiecie co, czekajcie. Jednak muszę to przybliżyć. Bo ja muszę widzieć, ile ja mam HP w ogóle. O, o. Kurde. Znowu to samo. Nie, nie uda mi się go pokonać. Nie ma opcji w ogóle. Znowu muszę robić to samo. Wszystkie filary. Kurde. Czemu ta Nurska siedzi tutaj, a nie wejdzie do góry, do jasnej, ciasnej? Ja w nim nie wierzę, słuchajcie. Nie wierzę w nią. Nie wiem, ja nie mam potek, w ogóle potki mi się skończyły, to już... Kurde, jak ja mam z nim walczyć? Ach. Nie wierzę. No ja już nie mam przywoływaczek, nie? Już nie mam w ogóle przywoływaczek, jestem troszkę w dupie. Nie wierzę w to. It's dramat. Przecież tu jest niby 200 summon damage'a, nie?
Poczekajcie, przyzwijmy sobie smoka. Jest to jakiś mobek w ogóle? <laughs> Nie ma moba żadnego jak na złość, ty. No cóż widzowie, no nie udało się, no. Ale myślę, że może spróbujemy sobie ubić tą Celestial, tą na tym. Co wy na to, widzowie? Żeby ją spróbować pokonać w końcu też. Ja nie wiem, gdzie mam przywoływaczkę jej, wiecie? To jest taki też problem trochę. O... To jest taki motylek, nie? Jego trzeba wypuścić, bo żelatin to nie. Tylko ją trzeba złapać właśnie. Trzeba ją wypuścić, tylko ja chyba już nie mam jej przywoływaczek. Fueling. To jest to, patrzcie. Okej, dobra. To było na tyle z tego odcinka. Dzięki serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Cześć, cześć i czołem.